Cześć, witam. Jedziemy dostarczyć Peugeota 308 do klienta. Na szczęście niedaleko. To tylko Kraków. Pakujemy na lawetę i lecimy w drogę. Peugeot załadowany. Można jechać. Robimy przegląd techniczny. Akcyza już opłacona, faktura wypisana i dostarczamy samochód do Krakowa. Jak się prezentuje Peugeot? Był już na stacji diagnostycznej, więc według mnie chyba bardzo ładnie. Co najważniejsze, auto jest bezwypadkowe. Żaden element nie był powtórnie polakierowany.
To jedź, no jak masz
Proszę, niech pani się przejedzie, można. Jest auto dzisiaj do 24 ubezpieczone z przeglądem ze wszystkim.
Nie no, przecież z nami ostatecznie nie jesteśmy poszukiwani ani nic, więc to z nami też bez problemu.
To dobrze. <laughs> A wprowadzam sobie taką nową formę jeszcze, takie live'y, nie live'y i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Właśnie widziałem parę transmisji na żywo, jak prowadziłeś i fajna sprawa, fajna sprawa.
Tak. A tym bardziej, że powstydzić się nie mam czego, więc...
A u nas jest znowu śmiesznie, bo żona pracuje
Tak, właśnie mówiła mi przez telefon.
Muszę się ustawić, bo ja mam krótkie nogi, jestem kruczek.
No, na spokojnie. Tutaj po bokach jeszcze, nie wiem czy mówiłem, są masaże.
O, to dla męża.
No. Na lędźwie, na nogi, na tyłek są masaże.
Słyszysz? Będziesz siedział w aucie, będziesz się masował.
Tak. No.
a jak już złapało naprawdę to.
Powiem panu szczerze, że współczuję, bo coś o tym wiem.
O, i tyle ją było widać.
Oj, będzie przetestowane, na pewno.
Nie, to chyba 200 zł było, chyba coś takiego. To ona, ja nie pamiętam dokładnie, bo ona przegadywała, bo ja ostatnio tak miałem roboty, że aż się te lwy <laughs> nabawiłem.
Wiem. Wiem.
Jest ok? Nie no, to tak to powiem szczerze, że na stacji diagnostycznej byłem, jeszcze teraz przegląd zrobiłem w samochodzie. Komplet dokumentów jest, łącznie z dokumentami żółtym i niebieskim dokumentem, dowodem rejestracyjnym.
Mhm.
Tłumaczeń nie potrzeba robić. To jest za ten transport.
Tak, za transport i za przegląd od razu.
Tak jest. Nie, przegląd jest po mojej stronie, naprawdę.
Nie, no jak?
Naprawdę.
Dobra, to dziękuję.
Przegląd jest zawsze po mojej stronie, bo ja jestem osobą sprowadzającą, więc wszystko musi być akcyza, przegląd po mojej stronie.
Niech mi pan powie, jak wygląda, to my mamy tłumaczyć te papiery czy coś.
Nie, nie, to ja pani już pokażę może.
Już idziemy do urzędu już po prostu z tym wszystkim.
Niech pani sobie trochę cofnie pod lawetę i pokażę wszystko co i jak.
Dobrze jest, niech...
No też teraz z tego względu też już dziecko to też nie ma co, lepiej jak już jeździ, to niech jeździ bezpiecznie.
Wiem. Wiem.
Bo tam jak byliśmy we dwójkę, no to pal tam pies, ale jak już z dzieckiem, no to lepiej, żeby to miało część.
No.
Bo mamy dwa auta, mamy też Peugeota, też 308, tylko że starego.
No tak. Aha.
307.
Czyli 307, tak.
Siódemkę, tak, starego.
To już pokazuję. Tutaj, już tak przerwę panu, żeby wytłumaczyć.
No ja nie jasne.
Dowód rejestracyjny część pierwsza, po polsku dowód rejestracyjny część druga.
Mhm.
Moje dane, moje dane.
No.
Pani odkupuje bezpośrednio samochód ode mnie. Tu jest badania techniczne z dzisiejszego dnia, aktualne, zrobione już na terytorium Polski.
Czyli przeglądu już nie robimy.
Nie, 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 nic.
Dobra, dobra.
Faktura z tymi samymi danymi, oświadczenie o tablicach i data oświadczenia o sprowadzeniu.
Tak. Mhm. Dobra.
I do tego jeszcze jest potwierdzenie akcyzy. Tutaj było zbiorowa, ale jest Peugeot 308, taki WIN, więc wszystko tutaj jest.
Rozumiem.
Więc z tymi dokumentami, tylko i wyłącznie tak, z tymi dokumentami idzie pani do Urzędu Skarbowego, do Wydziału Komunikacji
Czyli z tym idziemy do urzędu. Dobra. Wydziału Komunikacji, tak.
i rejestruje pani, no nawet w sumie jutro ten samochód.
Dobra, a przy ubezpieczenie to już od jutra.
No w dniu rejestracji w Polsce, no to wtedy musi pani wykupić sobie ubezpieczenie w tym samym dniu.
No ale to od razu przez internet teraz nie ma problemu, więc to jest moment.
Nie, tutaj przypuszczam, że nie będzie duże ubezpieczenie, bo jest w miarę świeży samochód, pani na pewno ma jakieś zniżki.
To będzie i tak na męża.
Na
Aha, okej.
Bo ja dla siebie
mnie będzie głównie.
No.
będę szukać dopiero czegoś. Właśnie miałam pytać, czy pan coś w mniejszym budżecie ewentualnie sprowadza?
Znaczy nie, no bardziej myślę w tych samych,
Do jakiego budżetu? Tak do 3 dych?
Do 25, tak max.
tylko za jakiś czas. Za jakiś czas.
Za 30 tysięcy najprawdopodobniej będę miał teraz, właśnie teraz jak tego ładowałem, przyjechał mi Fiat 500, 1.2, 69 koni.
Nie, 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 takiego małego to ja nie.
Nie. Coś jeszcze większego.
Coś lepszego. <laughs>
Bo teraz żona jeździła Corsą.
Czyli?
Znaczy chorowałam na Mokkę, ale na Mokkę nie mam budżetu, bo to za 40 tysięcy trzeba mieć taka Mokka.
Więc... Ale to też, tak jak mówię, nie teraz, tylko za jakiś miesiąc, dwa, trzy.
Mhm.
Coś takiego.
Kaszkaje też mi się podobają, no ale z tego co oglądam, no to budżet widzę jest podobny, trzeba mieć.
Nie no, na pewno co najmniej 30 tysięcy wtedy myśl, wiemy, mniej myślenie szukać, tylko...
Taką mnie, a Corsy pan już.
No, ta 1.4 90-konna, co jest wolnosąca, to jest bardzo dobry motor.
Coś się tam przewija. No.
Ściągłem właśnie mojemu znajomemu taką Corsę 2 lata temu i tfu, tfu, do dzisiaj jeździ i ani grosza nie dołożył. 1.4 90 koni to są. Są idealne pod gaz, no i bardzo fajne ogólnie.
No właśnie.
Nie no, bo żona na tą Corsę no, bardzo długo jeździła i nie narzeka.
Ja mam D już 7 lat.
Nie narzeka naprawdę. Ile, przecież chyba parę rzeczy tylko, no.
7 lat, no ale no to takie eksploatacyjne, no.
Jak właśnie takie nic takiego pilnego, takiego bardzo awaryjnego nie było, tylko takie właśnie rzeczy
Wiem.
Nie było tak, żebym pojechała i nie wróciła nią.
eksploatacyjne, no. No otóż to.
Aha, wiem.
<laughs>
A też no, te 7 lat, no to jeździło się i to jest dobry, tak?
Nie no, 7 lat pojeździć to jest bardzo dużo. Tak. Z reguły w sumie to tak, moje taki punkt widzenia to jest 3 lata maksymalnie sprzedać, bo jest najmniejsze prawdopodobieństwo, że cokolwiek się dołoży i odzyskać w miarę swoje pieniądze, które się dało.
No tak. No tak.
No, ale ja się przywiązuję trochę.
To wiem, a ja znów nie.
Jak ja pomyślę o niej, że ja mam ją sprzedać, to mi się już płakać chce.
Nie, ale ogólnie nie wiem, czy pani widziała, ale to jest, kurczę, naprawdę bardzo fajna wersja.
<laughs> A to tak, to tutaj.
Jest Keyless Go, są tutaj te masaże, kierownica już jest ta ścięta skóra, czerwone przeszycia, no wszystko, drugi komplet kół jest też na alufelgach, te alufelgi no domyte, ładne, opony jeszcze na co najmniej 2-3 lata, więc lepiej mieć niż nie mieć.
Tak, tak. Mhm.
A jak się felgi nie będą podobały, pomalować sobie na czarno czy coś w tym stylu.
A no jasne, że tak. A nie no, myślę, że bez problemu.
Mam kolegę, co w lakierni pracuje, także myślę, nie będzie to
Aha.
Właśnie z
problemu.
No.
malowaniem felg to też mamy dojścia, więc
No, mąż też tam
Tak?
w miarę też.
pracował przez chwilę, także...
Ja tam chwilę pracowałem, też znałem tematu. Potem jest fajnie, bo też tam jest malowanie proszkowe.
Aha, wiem. No.
Więc no ile to jest malować felgi? A tam jest firma dość spora, więc to jest tak naprawdę podejść, <laughs> wejść malni.
A miałam jeszcze zapytać o tym rozrządzie, coś wiadomo, czy musimy po prostu myśleć w niedalekiej przyszłości, żeby być spokojnym.
No. Bo ja miałem to sprawdzić.
No.
Tak, miałem to sprawdzić.
Ja pójdę zobaczyć.
Ja powiem szczerze, że ta firma, która mi sprzedawała, ona nie wiedziała nic na temat tego rozrządu.
No.
Zrobię po prostu tak, bo mam przecież numery rejestracyjne WIN. Wyślę zapytanie, bo to auto było serwisowane w ASO, w Peugeotie.
O.
Więc wyślę zapytanie do ASO tam w Szwecji, gdzie to było serwisowane i dowiem się po prostu z tym rozrządem.
Najlepiej by było, no, żeby po prostu wiedzieć, nie? Czy musimy myśleć o tym, czy na razie jest spokój.
Wydaje mi się na pewno, że przy 150-160 tysiącach był rozrząd wymieniany, bo musi być.
Powinien być, no.
Do 150 tysięcy te 1.6 HDI dojeżdżają, a potem no to tak co 90 tysięcy maksymalnie.
Musi być, tak, dokładnie. Dobra, coś jeszcze, nie wiem. Tak na szybko.
No to dobra, no to myślę, że się Peugeot podoba.
Oj, bardzo.
Nie no, Peugeot jest super.
Będą Państwo na pewno zadowoleni, bo te 1.6 HDI są bardzo fajne. Płyn w bagażniku jest dolany, coś typu AdBlue, już zapomniałem jak to się nazywało poprawnie.
Mhm.
No i w sumie tyle. Opłaty ma Pani wszystkie. Jutro można iść do Wydziału Komunikacji.
No, najlepiej by było, tak jak mówię,
Rejestrować.
Nie no, pewnie jutro dobrze pojedziemy, żeby zaliczyć wszystko.
chcemy jechać w niedzielę, więc żeby nie narobić draki, bo mandat nam niepotrzebny.
No nie, no nie, no nie, no nie.
<laughs>
Także no, zarejestrować sobie, ubezpieczyć i można śmiało śmigać. To w sumie z mojej strony
To bo jak będę szukać, no to się pewnie będę odzywać, no tylko muszę coś dozbierać jeszcze,
bardzo się cieszę.
Nie no, miesiąc, dwa myślę, taki nie wcześniej.
no. W takim razie.
<laughs> Okej.
Nie wcześniej, miesiąc, dwa.
Jak coś, to W sumie jeszcze fotkę zrobimy, bo mam plakietkę.
No, oczywiście, no.
Jasne, jasne, jasne.
Tylko się musisz wyprostować, kurwa.
I
Na zdjęcie się dam radę wyprostować.
do zdjęcia damy radę, prawda?
Na chwilę, do zdjęcia dam radę. Na dłużej to nie.
No i dobrze.
Bo to jest problem, że mam ten mięsień, mam gruszkowy, naciska mi ten nerw kulszowy.
Aha, okej.
I ogólnie wszystkie mięśnie mi działają i to jest ten, tylko że po prostu ból mnie aż...
I objawy jak przy rwie.
Przy prostowaniu boli.
Tak.
Tak, tak.
Tak, wiem.
Znaczy, plus jest, nie boli jak leżę, ale jak chodzę i siedzę, to...
No. Wiem. No to dobra, to ja lecę.
Dobra, dawaj, dawaj, Kuba, zdjęcie, nie zatrzymujemy pana.
Robimy fotkę i lecimy.
Oczywiście żonę, synkę, dzieci, całe radio, całą rodzinkę, no i klienta.
Klient odjechał. Wydaje mi się, że na pewno będzie zadowolony. Samochód przepatrzony, sprawdzony pod każdym względem, dostarczony pod dom, door to door. Państwo bardzo mili. A my co? Wracamy do domu i działamy z kolejnymi zamówieniami. Jutro kolejne dostarczenie najprawdopodobniej do Sosnowca, Katowic, Mitsubishi ASX i będziemy realizować jeszcze zamówienia ze Szwecji. Pozdrawiam, cześć i dajcie znać, czy taki typ filmu będzie Wam się kleił. Będzie to na pewno mój początek, pierwszy film. Dużo może być pomyłek, ale no nie od razu zbudowano Warszawę. Będę starał się poprawiać i regularnie coś takiego wrzucać na YouTube'a. Cześć.